Tak jak w przypadku tej analogicznej sytuacji związanej z kamperami, jak w przypadku analogii związanej z dopuszczaną prędkością maksymalną, to tutaj też przepisy związane z zatrzymaniem pojazdu mają zastosowanie i o ile nie naruszamy z przepisów związanych z zakazem zatrzymywania się, chociażby wynikającego ze znaku drogowego, albo też nie zatrzymujemy się w miejscu, które stwarza zagrożenie, a więc innymi słowy parkujemy pojazd w miejscu dozwolonym, który nie narusza zarówno jak czyjegoś terenu prywatnego, nie narusza zakazu wjazdu do lasu lub też nie narusza jakiegoś terenu prywatnego, na którym jest określony regulamin o maksymalnej długości postoju bez uiszczenia opłaty, to wówczas nie ma przeciwwskazań, aby spędzić noc w takim kamperze, bo również wiemy o tym, że na różnych, różnych parkingach przydrożnych są osoby, które są w podróży i spędzają taką noc w zwykłym samochodzie osobowym, więc tutaj też w przypadku kamperów nie ma przeciwwskazań do tego, ale tu mówimy o takim zwykłym spędzeniu nocy w kamperze, a nie biwakowaniu, nie rozkładaniu tej markizy, nie rozkładaniu na przykład stolika i takim typowym biwakowaniem lub też kempingowaniem. Mówimy o zwykłym spędzeniu nocy w samochodzie, na przykład z uwagi na konieczność zrobienia przerwy w podróży. Nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań, ale cały czas podkreślam, że jeżeli to nie narusza jakichkolwiek przepisów wynikających z zakazu postoju, zakazu wjazdu do lasów, niszczenia zieleni lub też jakichś wewnętrznych uregulowań konkretnego parkingu bądź też terenu prywatnego. Tu warto mieć na uwadze, że zakaz wjazdu do lasu już jest osobno skodyfikowany w kodeksie wykroczeń, a więc każda osoba, która narusza zakaz wjazdu do lasu, podlega karze grzywny. I tu warto podkreślić, że ten zakaz wjazdu do lasu obowiązuje z zasady, a więc nie musi być konkretnego ustawionego znaku drogowego, który nam będzie tego zabraniał. Każda osoba, która kieruje pojazdem, musi mieć świadomość, że jakikolwiek wjazd do lasu, nawet jeżeli nie ma konkretnego znaku zakazującego, ani nie ma też szlabanu, wjazd do takiego lasu jest po prostu zakazany.